Wczoraj miałem przyjemność jechania pociągiem na lotnisko Gatwick i w pewnym momencie gdzieś tam w okolicach syfiastego Croydon w Londynie jakiś Hindus, taki alkoholik widać, około 50 lat, jakiś wychudzony, normalnie flaszka w ręku, napizgany siadł, radio jakieś miał przy sobie i zaczął oczywiście jakieś swoje hinduskie przeboje. To nawet nie było Bollywood, tylko jakieś kurwa wycie, jakieś tam piaczki. I no puścił to w pociągu i to leci, leci, leci ta muzyka. No i z tyłu odzywa się jakaś królewna R&B, kurwa, beczka taka gruba z paznokciami w ogóle dwucentymetrowymi, wymalowana, taka Bella Queen. No i zaczyna się dyskusja, jakieś tam wyzwiska, czyli to jest pociąg publiczny, niepubliczny, a w publicznym to można wszystko, a nie można tego, w ogóle jakieś takie bzdety. Ja sobie słuchawki założyłem tylko na uszy, ale oczywiście przez słuchawki gdzieś tam tą rozmowę słyszałem. No i w pewnym momencie piękna Bella również swoją muzykę włączyła. Jakieś dziwaczne, murzyńskie, kurwa, R&B rymy w ogóle. No i miałem takie w ogóle fajne stereo. Z jednej strony ten dziwoląg alkoholik siedział i puszczał swoje hinduskie pianie, a z tyłu gdzieś po prawej stronie tamta królowa R&B. No i tak miałem do Gatwick przez 20 minut. Takie stereo. Kurwa, powiem wam, ci ludzie to